Witajcie. Dzisiaj czwarta część serii rozwiązywania egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Centralna Komisja Egzaminacyjna, termin dodatkowy, czyli lipiec roku 2020. Dzisiaj rozwiążemy zadania od 14 do 17, czyli zamkniemy część testową do zadania 15 i następnie rozwiążemy dwa zadania otwarte po dwa punkty, czyli 16 oraz 17. Zachęcam do wspólnej nauki. Po drodze poznacie standardowo poczucie humoru prowadzącego oraz jakieś matematyczne ciekawostki. Także zachęcam, zapraszam i do roboty. Zaczynamy dzisiaj zadaniem 14. Od razu zadanie na poziomie średnio trudnym, choć dla niektórych może wydać się bardzo trudne, ale wynika to ze znajomości lub raczej z braku znajomości pewnego wzoru. Za chwilkę wszystko przedstawię. Co do treści, w trójkącie prostokątnym o kącie ostrym 30 stopni i w tym miejscu się zatrzymujemy. To jest właśnie kluczowa informacja, ponieważ niezależnie od tego, o co pytają dalej, jeżeli masz taką informację, to na pewno trzeba skorzystać z kwestii tak zwanego trójkąta charakterystycznego. Czyli jeżeli mamy 30 stopni, wiemy, że jest prostokątny, czyli trzeci kąt ma 90 stopni, to suma miar do 180 wymusza nam trzeci kąt o mierze 60 stopni. Tak zwany trójkąt charakterystyczny, już tłumaczę, na czym ta jego charakterystyka polega. Mamy kąt prosty, na krótszy bok, czyli tutaj na krótszą przyprostokątną otwiera się kąt mniejszy, czyli tu mamy 30 stopni, natomiast na dłuższą przyprostokątną 60, więc w tym miejscu. Oczywiście możesz naszkicować go odwrotnie, czyli w sensie pionowo, tak się wyrażę, możemy mieć miary 30 stopni, tutaj 60, a tutaj 90, nie ma problemu. Natomiast bardzo ważna jest umiejętność odzwierciedlenia, odbicia tego trójkąta zawsze względem kąta 30 stopni. Więc tu przedłużamy tą krótszą przyprostokątną, tutaj przedłużamy przeciwprostokątną i zwróć uwagę, jaki nam powstaje duży trójkąt. Tutaj mamy odbicie, czyli 30 stopni, tutaj naturalnie 90, a tutaj 60 stopni. Cały duży trójkąt, który nam powstał, zwróć uwagę, ma tutaj miarę łącznie 60, 60 oraz 60, czyli mamy trójkąt równoboczny. To znaczy, że jeżeli zaczniemy opisywać sobie zmienne jako boki, to tu mamy bok A, tu na dole mamy nieistniejący również bok A, gdybyśmy traktowali ten trójkąt całościowo, i tutaj całe te podwójne ramię ma również A, ale to, co nas interesuje, to jest połowa A, ponieważ ten odcinek został tutaj skopiowany, więc w tym miejscu jest 1 druga A.
A ten bok staje się wysokością, mimo że leży poziomo, ale zwróć uwagę, że jest to wysokość w tym trójkącie równobocznym. A wysokość w równobocznym opisywaliśmy za pomocą, no właśnie, jednego z dwóch bardzo ważnych wzorów, a więc wzór na wysokość w trójkącie równobocznym to tylko, uwaga, oba wzory dotyczą równobocznego trójkąta. To jest a pierwiastka z 3 przez 2. Dlaczego mówię oba wzory? Ponieważ bardzo podobny wzór na pole to jest a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4, czyli podnosimy do kwadratu te dwie zmienne i w ten sposób, w zasadzie zmienną mamy jedną, ale jej liczbę w mianowniku, więc te dwie liczby podnosimy do kwadratu i z wysokości automatycznie powstaje nam wzór na pole. Niejednokrotnie to już przypominałem, osoby, które gdzieś śledzą te cykle filmów na bieżąco, to z pewnością tą informację już mają albo opanowaną, albo właśnie ją utrwalamy. Więc możemy opisać ten bok, tą dłuższą przyprostokątną jako a pierwiastka z 3 przez 2 w taki sposób. Czyli warto zapamiętać, po prostu naprzeciwko 60 stopni jest taki bok, a naprzeciwko 30 taki, naprzeciwko 90 jest po prostu A. Możemy to od razu poćwiczyć na tym trójkącie, czyli naprzeciwko 90 jest A, naprzeciwko 30 jest 1 druga A, naprzeciwko 60 jest A pierwiastka z 3 przez 2. Po co nam to? Bardzo dużo do zapamiętania, ale to jest bardzo istotne, ponieważ w ten sposób, zwróć uwagę, wszystkie trzy boki w tym trójkącie mamy odniesione względem jednej zmiennej, tylko literki A, a to bardzo znacząco ułatwia nam sytuację z rozwiązywaniem zadania. Przejdźmy teraz do drugiej części, czyli co oni mówią? Suma długości krótszej przyprostokątnej. U nas krótsza przyprostokątna to jest długość 1 druga A, więc mamy 1 drugą A, oraz przeciwprostokątnej. U nas przeciwprostokątna nazywa się A, czyli dodać A równa się 12. I to, co powiedziałem, jeżeli mamy sytuację, kiedy wszystkie boki są odniesione do jednej zmiennej, to o wiele łatwiej nam się to przelicza. W ten sposób możemy po prostu odkryć, ile ten bok wynosi. A więc jak dodamy to do siebie, to mamy 3 drugie A równa się 12. Pomnóżmy przez odwrotność, czyli 2 trzecie, czyli nasze A równa się, tutaj się wszystko skróciło, a tutaj powstaje nam 12 pierwszych razy 2 trzecie. Skracamy dwunastkę z trójką, zostaje nam 4, 4 razy 2, 8. Więc nasze A ma 8. To znaczy, że przeciwprostokątna równa się dokładnie 8, krótsza przyprostokątna wynosi 4, a o co ją pytają? Dłuższa przyprostokątna. No dobrze, dłuższa przyprostokątna jest opisana za pomocą wzoru na tą wysokość, a więc to będzie 8 pierwiastków z 3 przez 2. Skracamy dwójkę z ósemką, ponieważ tu u góry w liczniku jest mnożenie. Zostają nam 4 pierwiastki z 3, a więc mamy, uwaga, odpowiedź B.
Zadanie 15. To zadanie uznaję za zadanie średnio trudne. Mamy tak naprawdę, co prawda, do określenia dwa zdania, prawda, fałsz. Natomiast samo zagadnienie równań wydaje mi się, że powinno być w miarę zrozumiałe. Co do treści, na rysunku przedstawiono czworokąt A, B, C, D, czyli mamy ten duży zewnętrzny czworokąt, który podzielono na dwa trójkąty. Boki otrzymanych trójkątów opisano za pomocą wyrażeń. Rzeczywiście mamy każdy bok, łącznie z tą przekątną w środku, tą AC, która dzieli nam ten czworokąt na dwa trójkąty. Wszystko zapisane za pomocą wyrażeń algebraicznych, czyli połączeń liczb oraz literek. Pomiędzy liczbami i literkami zachodzą wszystkie możliwe działania. Dodajemy, odejmujemy, mnożymy, dzielimy. Nie ma tu problemu. Mamy obwód trójkąta ABC, czyli tego dolnego, i on wynosi 31. I niezależnie już od tego, o co pytają, to na pewno zacznijmy od tego obwodu. Ten obwód, czyli suma długości tych boków, będzie określona za pomocą tych trzech wyrażeń, a więc mamy bok AC, bok BC oraz bok AB. Czyli AC dodać BC dodać AB, to są te trzy boki jako trzy odcinki i one razem wynoszą 31. Zwróć uwagę, że w tym wypadku mamy równanie z jedną niewiadomą, więc jak najbardziej jesteśmy w stanie wyznaczyć zmienną x. Redukujemy wyrazy podobne, mamy 3x, minus 4, minus 4 przeskoczy na drugą stronę, więc będziemy mieli 31 tak naprawdę dodać 8, a więc 3x równają się 39. Dzielimy to przez 3, ponieważ my chcemy wyznaczyć sobie jednego x. 39 na 3 możesz pisemnie, możemy w pamięci. Zwróć uwagę, 30 na 3 to jest 10, 9 na 3 to jest 3, 10 plus 3, 13. Mamy policzony odcinek x i tak naprawdę nawet nie zważając jeszcze na to, o co pytają, możemy w ten sposób wyznaczyć poszczególne odcinki, wszystkie, bo wszystkie są zależne tylko od x. I już przejdźmy komfortowo do pytań, a więc odcinek AC, szukamy, gdzie jest AC, jest w tym miejscu, to jest nasze AC, więc możemy sobie od razu obliczyć, że nasze AC wynosi 13 odjąć 4, a więc to jest 9, jest o 4 jednostki dłuższy od CD. CD mamy w tym miejscu, a więc wyznaczmy sobie teraz, ile wynosi CD. To będzie 13 odjąć 7, a więc zostaje nam 6. I pytają, czy różnica między tymi odcinkami wynosi 4. Nie, nie wynosi, bo wynosi tylko 3. Obwód trójkąta ACD, czyli ACD, mamy ten mały trójkąt z lewej strony. Pytają nas, ile on wynosi. Tak jak powiedziałem, komfortowo wyznaczyliśmy sobie zmienną i teraz możemy już tak naprawdę obliczać wszystko, co tylko proszę. Więc obliczmy ten obwód, to będzie suma tych trzech odcinków, czyli AD x minus 5 plus DC x minus 7 plus AC, czyli x minus 4. Oczywiście możesz w tym miejscu od razu wstawiać zmienną pod x 13. Ja chciałem, żeby to było widoczne, które odcinki rozpisuję. I najpierw zredukujemy sobie wyrazy podobne, więc mamy 3x I wyrazy wolne, mamy wszystko na minusie, więc mamy minus 5 i minus 7 razem daje nam minus 12 i minus 12 i minus 4 daje nam minus 16. Teraz podstawimy pod x zmienną, więc mamy 3 razy 13 minus 16, tak naprawdę 39 minus 16. Od dziesiątki 7 zostanie 20 i od dziewiątki szóstka 23. Rzeczywiście obwód tego trójkąta wynosi 23. Króciutkie utrwalenie wiadomości, ponieważ rzuciło się tutaj mi w oczy tak naprawdę kwestia dodawania, odejmowania liczb całkowitych. Generalnie mam na myśli przede wszystkim, jak wykonać działanie na tej minus piątce, minus siódemce i minus czwórce, tak ażebyśmy wszyscy rozumieli, dlaczego stąd z tej liczby wyszła nam minus 16. Więc kilka prostych przykładów. Standardowo zaczynamy od najprostszych, później ten poziom komplikuje. 5 plus 3, każdy z nas myślę, że doskonale wie, jeżeli mamy dwie dodatnie, po prostu dodajemy, więc mamy ósemkę. Tego symbolu plus z przodu nie musimy zapisywać. Tak samo w przykładzie niżej, kiedy mamy różnicę. Jeżeli mamy dodatnią i ujemną, liczby się od siebie odejmują, wygrywa znak wyższej. Dlatego zostaje nam klasycznie dwójka. Ale już w przykładzie trzecim może pojawić się lekki problem. Mamy trójkę i mamy minus piątkę. Piątka jest w tym wypadku większą liczbą, ją odejmujemy, więc znak zostanie nam ujemny, ponieważ piątka ma minus, a trójka nie ma nic, czyli ma plus, ale liczby ze względu na to, że mają różne znaki, to od siebie odejmujemy, czyli zostaje nam 2. Analogicznie jak w przykładzie drugim, tylko tam zwyciężył plus, ponieważ to piątka była liczbą większą niż trójka, a znak wygrywa od większej. No i to, co najbardziej się komplikuje, najczęściej uczniom myli, czyli kwestia, kiedy obie liczby są ujemne. Jeżeli mamy minus 3, minus 5, to tak naprawdę tłumaczmy to sobie może tak, jest myślę dosyć czytelnie, na zasadzie długu. Jesteś winny komuś 3 zł za drożdżówki i jeszcze jesteś winny 5 zł za sok. Razem twój dług wynosi minus 8 zł. Czyli w przypadku liczb, które mają dokładnie takie same znaki, zawsze te liczby do siebie dodajemy, a znak przepisujemy. Dokładnie tak samo jak w przykładzie pierwszym, czego nie jesteśmy świadomi do końca, bo po prostu dodajemy 3 plus 5, ale zwróć uwagę, że obie liczby mają ten sam znak, tak jak na dole minus 3, minus 5, więc te liczby do siebie dodajesz i znak przepisujesz. Nie przypisujemy plusika standardowo, no oczywiście możemy go zapisać. W przypadku liczb ujemnych musimy tego minusa zapisać i to działanie już jest wtedy mniej czytelne.
Analogia, jeżeli mamy obrócone te liczby i nadal obie są ujemne, niczego tu się nie spodziewajmy więcej, najnormalniej w świecie już dodajemy je do siebie, znak przepisujemy. W zasadzie przykład jest taki sam, ponieważ to działanie jest działaniem dodawania liczb ujemnych, a dodawanie jest przecież przemienne. I ostatni przykład, wtedy, kiedy mamy dwa znaki obok siebie, zawsze rozdzielamy je nawiasem i w pierwszej kolejności wykonujemy redukcję tych znaków. Jeżeli mamy dwa znaki obok siebie, one się mnożą, a więc dwóch minusów zawsze wychodzi nam plus, więc tak naprawdę mamy minus 5, bo ta piątka nam się przepisuje, dodać 3 i teraz jesteśmy już w przykładzie, który dzisiaj omawialiśmy, więc mamy minus 5 plus 3, liczby się odejmują, a znak wygrywa wyższej. To jest dokładnie ten przykład, więc zostanie nam minus, ale po redukcji, po odejmowaniu mamy po prostu minus 2. Przechodzimy do zadania 16. Zwróć uwagę, zadanie za 2 punkty, a więc zamknęliśmy część testową. Standardowo 15 zadań testowych. Proponuję podlicz punkty, ile udało się rozwiązać samodzielnie, ile z moją jakąś delikatną pomocą, a ile zadań było kompletnie niezrozumiałych. Zawsze daje to troszeczkę podejście strategiczne, na jakim jesteśmy poziomie. Teraz zadania otwarte, standardowo kilka zadań dwupunktowych, na pewno też się trafią jakieś trzypunktówki. Kilka etapów, zadania kaskadowe rozwiązujemy pojedynczymi etapami. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zadanie średnio trudne, z reguły te otwarte to już do łatwych nie będą należały. Najczęściej zadania są na poziomie dwukreskowym. No i sprawdźmy, jak to wyjdzie. Co do treści, trzy proste przecinają się w punktach A, B, C. Tak jak na rysunku, odcinki AB i BC są równej długości. Odcinek AC jest w tym miejscu i BC mamy tu. Więc dzięki przecięciom w trzech punktach powstał nam tutaj trójkąt. Jeżeli trójkąt zbudowany jest z dwóch odcinków o równej długości, to są jego tak zwane ramiona, to mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym. A więc kąty przy podstawie, czyli przy tych podwójnych ramionach, będą dokładnie takie same. Jeżeli tu mamy kąt alfę, to tutaj mamy również alfę. Wykaż, zadanie w dodatku jest dowodowe, więc wiadomo, że ten poziom trudności na pewno podskakuje w górę, że miara kąta alfa stanowi połowę kąta bety. Betę mamy tutaj na zewnątrz, w ogóle poza tą figurą. Zatrzymaj ten film, przeanalizuj, spróbuj rozwiązać to samodzielnie. Ja standardowo przechodzę już do rozwiązania. A więc pierwsza sytuacja, przeróbmy do końca cały trójkąt. Jeżeli tutaj mamy dwa kąty alfa, to miara tego trzeciego kąta, który znajduje się w tym trójkącie, możemy obliczyć, znaczy wyznaczyć na ten moment wyrażeniem algebraicznym w odniesieniu do sumy miar kątów w trójkącie, czyli 180 minus dwa pozostałe kąty, czyli minus 2 alfa. Na ten moment tyle, nie mamy tu żadnej miary kątowej podanej bezpośrednio, więc nie ma co obliczać.
Co możemy zrobić dalej? Zwróć uwagę, że ten kąt, który mamy zaczepić w temacie, czyli beta, jest kątem na zewnątrz tego trójkąta i musimy go jakoś zahaczyć w temacie odniesienia tych kątów w trójkącie. Jedyne, co możemy zrobić, to zauważyć, że te dwa kąty tworzą parę kątów przyległych. Mają jedno wspólne ramię, czyli ich suma wynosi 180, czyli beta plus ten kąt, który przed chwilą zaznaczyliśmy, czyli 180 minus 2 alfy, to łącznie, czyli to jest jeden kąt, to jest drugi, łącznie wynosi 180 stopni jako definicja kątów przyległych. Przekształćmy to na ile się da, czyli 180 przerzucimy na drugą stronę, dwie alfy również przerzucimy na drugą stronę, czyli z lewej zostaje nam beta równa się 180 stopni, to pierwotne, które było po prawej, minus 180 z tej strony, przechodząc przez równa się zawsze zmienia znak, w takim razie alfy też zmieniają znak na plus. 180 nam się ładnie redukują i okazuje się, że beta równa się 2 alfy, a my mamy wykazać, że alfa stanowi połowę bety. A więc jeżeli to podzielimy na 2, to okaże się, że nasza alfa równa się beta podzielić na 2, czyli 1 druga bety, lub inaczej możesz to zapisać jako beta na 2. I mamy wykazane to, o co pytają. Zwróć uwagę, nie mieliśmy tutaj żadnych liczb, więc w zasadzie nie wykonywaliśmy żadnego konkretnego działania. Wszystko opiera się po prostu na zmiennych. Ostatnie zadanie na dziś, zadanie 17, również za 2 punkty, poziom trudności, już 3 kolorki, więc naprawdę jest bardzo trudne. Co do treści, czworokąt ABCD jest trapezem, co to dla nas znaczy i gdzie ten czworokąt w ogóle jest, co tu się dzieje. Zwróć uwagę, jesteśmy dopiero po pierwszym zdaniu. Czworokąt mamy w tym miejscu A, tutaj mamy B, C, D i AD, czyli mamy tą figurę, ten czworokąt z lewej strony. On ma być trapezem. Jak to jest możliwe? My klasycznie trapez rozumujemy mniej więcej w ten sposób. Ewentualnie, co po niektórzy z nas będą kojarzyli trapez prostokątny, czyli wtedy, kiedy mamy jedno ramię prostopadłe do obu podstaw. Zresztą w tym arkuszu to się też już pojawiło. Natomiast tu jest coś dziwnego, bo te ramiona, czyli odcinek AD i BC, nie są skierowane w odległych, jakby w przeciwnych kierunkach względem siebie, tylko wręcz w miarę spójnych. Pamiętajmy o definicji trapezu i to jest tutaj kluczowe, że trapezem nazywamy każdy czworokąt, naprawdę każdy, tu nie ma dużych obostrzeń, który spełnia tylko jedno wymaganie, czyli w którym podstawy są równoległe, czyli ma parę odcinków tworzących podstawy. Tymi podstawami jest odcinek AB oraz CD i one są względem siebie równoległe w takim razie, no bo wiadomo, że ten odcinek AD i CB na pewno nie jest równoległy. I tyle wystarczy, jeżeli chodzi o definicję trapezu. Teraz tak, podstawa AB została przedłużona, oczywiście ta dolna, ona wynosi 7, ją przedłużyli do punktu E. Tutaj ją przedłużyli.
Tak wymyślili, nie ma żadnej zależności, nie wiemy, ile to BE wynosi. Długości niektórych odcinków podano, czyli w zasadzie mamy tylko 3. Mamy siódemkę, mamy trójkę. Czym jest ta trójka? To jest jakiś odcinek, który jest zbudowany w środku tej figury. Mało tego, pada pod kątem prostym, więc możemy śmiało przyjąć, że ten odcinek jest wysokością tego trapezu, ponieważ wychodzi z wierzchołka jednej podstawy, opada pod kątem prostym na drugą podstawę. I mamy trzeci odcinek, czyli mamy DC. Przy czym zwróćmy uwagę, patrząc na sam trapez, rozpracujmy go, że siódemka jest jedną podstawą, nazwijmy ją powiedzmy A, piątka jest drugą podstawą, B, i mamy wysokość H3. I tyle. Teraz o co pytają? Pole trapezu ABCD, czyli jego pole jako trapez, jest 3 razy większe od pola trójkąta BEC, czyli tego trójkącika, który nam powstał, jakby dorobił się po prawej stronie poprzez przedłużenie tej podstawy. Oblicz długość odcinka BE. Pytają o właśnie to przedłużenie tej podstawy. Od czego zacząć? Przede wszystkim zwróćmy uwagę, jak kształtują się wzory na pole. Jeżeli mamy pole trapezu, to standardowy wzór, on jest najbardziej złożony, natomiast najwięcej rzeczywiście osób pamięta o tym wzorze, mimo wszystko. To jest suma długości podstaw pomnożone przez wysokość i podzielone przez 2. Zwróć uwagę, mamy wszystko do tego. Rzeczywiście mamy dwie podstawy, mamy wysokość. To nie było takie oczywiste, bo trzeba było to dobrze rozpracować, ale jesteśmy w stanie to określić. A więc mamy tak, 7 dodać 5. Oczywiście oznaczenie podstaw, ja napisałem na dole A, u góry B, możesz zrobić odwrotnie, nie masz z tym problemu. We wzorze na pole i tak my te podstawy do siebie dodajemy najpierw, więc czy ja dodam 5 plus 7, czy 7 plus 5, nie ma dużego znaczenia, dodawanie jest przemienne. Wysokość trójka, dzielimy to na 2. 7 plus 5 mamy 12 razy 3 podzielić na 2. Zanim liczmy pomnożę to, co jest w liczniku, najpierw sobie skróćmy ten ułamek, będzie trochę łatwiej. Podzielimy to przez 2, tu jest 6. 6 razy 3 mamy 18, czyli pole trapezu wynosi 18. Jest 3 razy większe, czytamy ciągiem to zdanie, od pola tego trójkąta. To znaczy, że pole trójkąta stanowi 1/3 pola tego trapezu, więc musimy 18 podzielić na 3, no bo to pole było 3 razy większe. Zwróć uwagę, jest napisane 3 razy. Wtedy mnożysz, dzielisz. Gdyby było napisane o 3 większe, to wtedy dodajesz. Jeżeli jest o 3 mniejsze, wtedy odejmujesz. Jeżeli jest o, to dodajesz lub odejmujesz po prostu. Więc w tym wypadku pole tego trójkąta wynosi 6. Mamy pierwszą istotną informację. Przechodzimy dalej, już skupiając się tylko na tym trójkącie, bo z trapezu zrobiliśmy wszystko, co się dało. Wyliczyliśmy to pole i skorzystaliśmy do obliczenia pola trójkąta. Teraz sam trójkąt. Jaki był wzór na pole trójkąta? Jest ich naprawdę mnogo, bo ponad 6 bodajże wzorów możemy zastosować. Oczywiście na egzaminie ósmoklasisty na tym poziomie stosujemy przede wszystkim wzór A razy H na 2.
Więc spróbujmy to znaleźć. Jeżeli byśmy poprowadzili sobie tutaj wysokość, to zwróć uwagę, ona będzie opadała pod kątem prostym i wychodzi nam z wierzchołka C, który należy do tej podstawy AB i przechodzi na przedłużenie podstawy AB, z CD na AB. To znaczy, że będzie równa tej wysokości tego trapezu. Więc tu mamy również to samo H równe 3. Dlatego bardzo ważnym było ujęcie w treści zadania, że podstawa została przedłużona. To znaczy, że to jest ciągłość jednej prostej w tym miejscu. Czyli one nadal pozostają względem siebie równoległe, dzięki czemu możemy przyjąć, że ta wysokość jest taka sama. Więc mamy wysokość, mamy pole w tym trójkącie, więc możemy sobie odhaczać. Mamy to, mamy to. Możemy sobie policzyć podstawę. A nasze A to rzeczywiście będzie zmienna x, ponieważ to jest podstawa, na którą opada właśnie określona przed chwilą wysokość. Więc przekształćmy sobie najpierw ten wzór, poćwiczmy to przekształcanie. To się zdarza czasem na zadaniu testowym. Pomnóżmy przez 2, chcemy wyznaczyć literkę A. Najpierw pozbędziemy się mianownika, czyli 2 razy pole trójkąta równa się A razy H. Teraz ze względu na to, że tu jest mnożenie, możemy podzielić przez H, czyli 2 pola trójkąta dzielone na H równa się A. W ten sposób zamykamy kwestię przekształcenia i możemy podstawiać to, co mamy, czyli 2 razy pole, czyli 6, podzielić na wysokość, czyli 3. Po raz kolejny może rzeczywiście najpierw pomnożyć, ale zawsze zachęcam, najpierw skracajmy. Liczby są wtedy mniejsze i wykonujemy działania na mniejszych liczbach, co jest po prostu bezpieczniejsze. 2 razy 2, 4, na dole 1, więc w zasadzie możemy zapisać 4 pierwsze, ale już nie musimy. Po prostu ten odcinek BE wynosi 4. I na tym dzisiaj kończymy. Także rozwiązaliśmy kolejną serię zadań. Zostały nam ostatnie zadanka otwarte w zasadzie. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście standardowo. Zachęcam Was do kontynuacji wspólnej nauki i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnych odsłonach. Do usłyszenia.